While trying to save their kingdom, the heroes had been drawn into a tangle of intrigue and mystery. Following the elusive shadow of Isabel, the heroes stepped through Rosabelle's mirror. As they passed through the portal, they felt a freezing cold touch, leaving them chilled to the bone.
Cześć, ja jestem TheTomodeus, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play Trine dwa. W dzisiejszym odcinku odwiedzimy twierdzę Strażnika Lodu.
I'm so grateful that you've slain the Goblin King. Now, please, hand over the trine.
We can't do that even if we wanted to. It's bound to us.
I see.
Where is your sister?
Poor Isabel. I'm afraid her magic has cursed the forest. But if you give me the artifact, we can remove the enchantment for good.
No, we'll come with you and face her together.
I'm afraid I can't allow that.
And now we're trapped.
Well, well, what have we here? The goblin-hating adventurers locked up in our... You'll never get out. Not while I have you in my sight.
Then let's get out of his sight.
Oj, tak, czyli okazało się... Ha, to to mógł dać. No tak, okazało się, że ta księżniczka Rosabelle, chyba to była Rosabelle, tak? E, no, że jest po prostu chyba z tymi goblinami.
<laughs> Where did they go?
Aha, tak to trzeba było załatwić. No i dobrze, ale podoba mi się taki, taki element, nie tylko, że się chodzi i walczy z tymi goblinami, tylko zostaliśmy właśnie przez nich pojmani. Oj, a, to są kolce, teraz zauważyłem. Ale to się da zrobić tak. Oj, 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 au, coś mnie tu bije. Au, tak, tamten strzela. Tak, tylko że trzeba uważać, bo on strzela z e, lodowych, z ognistych strzał. A my stoimy na beczkach z prochem, czy no, na jakichś wybuchowych beczkach. Okej. Tutaj y, trzeba by wysadzić taki plan. Ach, lodowy łuk do wysadzania, no zmień. Y, Aha, tak, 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 tak. Zeruj. I z resetu znaczy się. I damy sobie to. I myślę, że ta szarża nie jest nam tak potrzebna, bo jakoś z niej nie korzystam. Chociaż, dobra, da, dajmy sobie tą szarżę, tak. Yy, ojej, czemu tu... Och. Trzeba z młota. Kabum. Rozwali się? Tak, rozwaliło się.
We need to get out of this place, wherever.
Yes, and find out what's going on with Rosabelle and us.
This Isabel makes the trees and plants grow back home. Why,
Maybe she's a wicked cackling witch gone.
But it's Rosabelle who took her and locked her up.
but princesses ought to be nice and lovely, not tearing each other's hair or destroying kingdoms over crowns.
Tak. Wszystkie królowe powinny być miłe. No, powinny być. Okej, co ja zrobiłem? A, tu można rozwalić. Tylko teraz, czy wrócę... Aha, tu, tu mogę się złapać. Łap się tam! Dobrze. A, dzisiaj nie zginęłaś. Na razie. Złodziejko. Łuczniczko. Nawrócona złodziejko. No. Ja bym chciał tam najpierw wskoczyć. Tylko, tak myślę... Spróbujmy... O, fuck. <laughs> Spróbujmy starym sposobem. Czyli... Oj, nie, to już tu nie działa! Łap się! A, no dobra. Spróbujmy jeszcze raz. Biegnij, biegnij, biegnij. Tak. I łuk. A, dobrze, dobre zgranie. Okej. Okej. Um, fajnie by było, jakbym mógł tak rozwalić na przykład to, ale nie mogę. Niestety. A czy bym mógł, jakbym zrobił tak, tak i tutaj, no, o, dobra, trzyma się i chyba jest wystarczający jakby prześwit. No fuck, tylko że ja bym musiał najpierw zestrzelić to, czyli trzeba by zwiększyć ciężar. Oj. Kurde. Mm. O, come on! Come on! Dlaczego nie trafiłem? Dlaczego?
No, dobra. Jeszcze trochę. Tak, i teraz strzał. Tak! Płyń, wodo, płyń! Jest! Jest! Sukces! Oj. Chyba zmroziło tą roślinkę. Ale no nie, już nie. Oh, fuck. Okej. Oj, teraz skakanie, czyli to, co kocham najbardziej. Okej. Oj, tak, najlepiej. Oj, no fuck, dobra. Nic to, nic to. Oj, o, łap się! No i niestety. Okej. Oj, tak, widać, że to jest twierdza jakaś lodowa czy coś takiego. Ale tam jest duże doświadczenie. A ja chcę duże doświadczenie. Może uda mi się nie spaść, tylko tu doskoczyć i się udało. Oj, u, o, a, fajne takie.
Hmm.
Bałwan! Ale co nam po bałwanie? Nic. Ale i tak fajnie, fajnie tak sobie wejść. Szkoda, że tu właśnie nie było jakiegoś większego doświadczenia albo coś takiego. No ale fajnie, że w ogóle coś takiego jest. Aha, skill, wow! Och, jak znowu słyszycie mojego psa w tle, to przepraszam. No ale... Och. Lodowy, lodowy. Kurczę, tą tarczę mają niezniszczalną, ale to się da... Tak, właśnie tak i tak i... Dobra, zmienię sobie. Tak, niepotrzebnie rzuciłem młotem, ale stop! Ha! Mam szarżę, okej, mam. I tylko dwa doświadczenie będzie poziom. Tak, y, poczekajcie, cięcie zrobię na chwilę. Okej, już jestem, mój pies lamentuje jak nie wiem. Och, fuck, którym się tą szarżę robiło? Chyba shiftem? Nie. Nie, shiftem na pewno. To pamiętam, że zmieniałem. Oj. Giń. Gińcie wszyscy.
Ajajajajaj. Tym dobrze, żeby skrzynkę zrobić. Ha. Okej, nie powinni się przedrzeć. O, fuck, ten się rozmroził. Kurczę. A, i ten jeszcze. No tak, to musiało się tak skończyć. Niestety. O, aż tu. Aha, ale mamy następny poziom. No ale <laughs> nic z nim nie zrobimy, bo tak, zbieramy na trzy. Trzy poziomy. No tak, tak. To jest standard. Och. Jest, udało się. Aj, czemu ja wlazłem w kolce? Dobra. Fuck, jeszcze ci... Idźcie precz. Ha! Tak się robiło szarże. Haha. Takich rzeczy się nie zapomina. Kabum. No tak, na jednego hita. Pąk. Okej, zobaczmy. No, tylko, żeby nam nie migało. Dobra, tego wolę na razie nie niszczyć. Chociaż tu mamy dispenser, że tak powiem. Spróbujmy. Oj, trzeba było tego nie robić. Trzeba było, Tomodeusie. O, fuck, to się podpala, no tak. Aha, tu jest dispenser tych. Ale to też dobrze. Oj, nie, niedobrze. To trzeba by wyrzucić. Go away. Okej, teraz trzeba uważać na ten ogień, żeby on nie podpalił nam tej beczki. I ją po prostu nabić. Dobrze. Jest. Dobrze. Aha, tu mamy w ogóle przycisk. Okej. Już myślałem, że do tego ognia znowu wpadnie. Przełóżmy. No i tak profilaktycznie. Oho, au. Drugiej beczki się złap. Dobrze. No tak. Aj, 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 aj. Ała, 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 ała. O, nawet nie bolało. Na razie.
No, ale już blisko. Au! Ale to bolało. Spróbujmy to rozhuśtać jak tylko mocno się da. Odczepmy to. Macie tam. O, fuck, nie, tego nie miałem robić. A, nie. Okej. Chodziło mi o to, żeby to jak najmocniej rozhuśtać. I w tym momencie, i teraz, i no i kurde, no ale już było blisko, już sami widzieliście. Trzeba w dobrym momencie się tego złapać i puścić. I znowu muszę trochę bardziej rozhuśtać to, wydaje mi się. Okej. No dobra, dobra, dobra. I teraz, i teraz, i przynajmniej doświadczenie, ale to mnie nie satysfakcjonuje, bo ja chcę tam doskoczyć. Co jakbym zrobił tak? Czy to spali ten ogień? No niestety tak. Ale temu można zaradzić. Znaczy nie można, ale spróbujemy. Biegiem! No. Tak. No i po sprawie. O, no tak. O, dobra. Tak, y, to trzeba by zrobić... Nic, to będziemy próbowali. Aha, tylko że tam mamy checkpoint. O, ale ja tu widzę coś takiego. Co się nazywa doświadczenie. Okej, i teraz. Damn it! Dobra, biegiem. Ha, ha, ha. Uuu, oszukałem system. Tak. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to, co to, co to jest? Nie mogę tego ruszyć. Aha, to jest po prostu chyba jakiś sopel. Albo coś soplopodobne. Ale no, nie mogę się tego złapać. Ale mogę się złapać. Znaczy nie złapać, tylko rozwalić to. O, słońce. Tak. Czy mi to coś dało? Nie wiem. Szczerze nie wiem. No ale wejdźmy sobie tu. Co to jest? Co to jest?
A, takie coś. Haha. Czyli, że jak się to podniesie, to tamto opada. A, i można. Tak. Światło tam pada i otworzy nam się brama. Tak. Dobre, fajne, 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 naprawdę. Tak. Aha, i już? Tak, aha, myślałem, że jeszcze to muszę jakby przytrzymać. No tak, sople. Ciekawe, skąd one się biorą. Z nieba spadają. Nie, zbiegniemy. No. Okej, za tymi. Tu. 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 Ja, udało się. Udało się, jak na razie. Oj, no i tak. Mamy tutaj przeciwników. I zmieńmy się i Q. Q, Q. A, kurde. A, nie trafisz mnie. Nie trafisz mnie. Q. Tak. Bo, ojej, oj, zaś ten, znowu ten, znowu ten. Jak przypominam, zmieniłem sobie ustawienia, także jak macie inne, e, no to po prostu nie macie tam Q, tylko no shift chyba. A, bić, bić, bić. Oj. Tak, śmierć boli. Tak, śmierć bardzo boli. No, jeden. O, czemu tu? Dobra, skaczmy. Skok, skok, skok. I tak, i ja chcę do checkpointu, który jest tu. Hu! Oj. Ach. Załatwimy go tak, jak go kiedyś ostatnio załatwiliśmy, czyli z łuku. Czyli tak. O, no właśnie. O to dokładnie mi chodziło. Uuu, ale ta, ta, tar, ta tarcza, o matko. Ta plansza jest jakaś strasznie klimatyczna, fajnie. Młot. Nie, młot tu. Drż. Bo muszę jakoś tamto rozwalić. I tak, mamy dwa, dwadzieścia pięć, mamy połowę następnego poziomu. A teraz, a teraz, a teraz przydałoby mi się wybuchowa strzała. Chociaż możemy to też zrobić tak, myślę. A, miałeś rzucić tym. O, że tak i rzut. Aj, ale było blisko. Już rzucił, już rzucił. To jest już sukces. Tak, i się udało. I teraz możemy zrobić coś takiego. Tak? I złapać się. Czemu się tego nie złapałaś, ty? O, dokładnie.
No i przechylam to. I okej. Teraz czy to jest czasowe? Mam nadzieję, że nie. Nie, to nie jest czasowe. Czyli teraz to strzela, teraz możemy iść. A w ogóle to możemy skoczyć. Tak. Znowu piękne widoki, naprawdę. Czemu wydaje mi się, że źle robię? Aha, okej. I mamy tam...
This switch isn't doing anything.
It sounds like it's stuck.
Tak. No oczywiście. No, złodziejko, ognisty łuk. I wybuchnijmy, wybuchnijmy, Boże. Podpalmy tą beczkę. Niech ona wybuchnie i jakby uwolni nasz mechanizm. Dzięki czemu zjedziemy na dół. Tak. Oj, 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 oj. Tarcza, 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 tarcza. No, no dobrze. W miarę może być. Teraz z dwóch stron. Teraz. A, kucaj, kucaj.
Oh no, it's like the forge all over again.
Tutaj się nie da kucać. Płoń, płoń i wybuchaj. Ojej, ojej, ojej. Ojej, ojej, ojej. Ojej, ojej. Uuu, tam mamy poemat. Mm, o nie, jeszcze to. Dobra. Och, następna. Trzeba by jakoś tam przejść. Nie uważacie? Chyba tak. Ale jak? Podpalmy. O, nie podpaliła się. O, podpaliła się, okej. I bum. Tak, to było genialne. Tak, no i jak to w lawie skrzynki się niszczą. A jeśli to wrzucę, to to od razu momentalnie wybucha? Nie, ona się podpala, one jakby dłuższą żywotność, że tak powiem, mają. No. I tym sposobem nam się udało, ale spotkał nas ten głupi ktoś, który y, ma takie ogniste, metalowe, znaczy no, ogniste Bum, giń. Czyżby on wpadł do lawy i przeżył? Tak. Czy ja mogę się przed tym bronić? Mogę. Atak, obrona. Atak, obrona. No i dobra, znowu przeżył. O, tak, to musiało się tak skończyć. O, no ja, ale za to mamy... Już go zabiliśmy, tylko mam taki, taki, tak trochę głupio jest. Aha, tu jest w ogóle przekładnia, która co robi? Tak, to. To robi. Odblokowuje. Dlatego przejdźmy sobie do checkpointu. I teraz stąd hopsa, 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 sa. I z tarczą. Och, młot. Tak. Stoimy sobie w tym miejscu. Jak mnie to wysoko podnosi? Dość wysoko. A, i muszę chyba, chyba. Okej. Okay. Obrona i skok. Tak, ale tam nie dolatuje nawet. Tak. Ale już coś widzę. Już coś widzę tam, tam, tam widzę. O, tu widzę. O. Możemy zrobić to w sposób ten, w ten sposób. O. No huśtaj się, huśtaj się. Nie ma czasu teraz na... Oj. No dobra. Okej, ale co mi z tego? No, bum. Czy ja mogę jakoś zablokować ten mechanizm? A nie, nie niszcz mojego mostu. Oj, no tak, dobra, nieważne. No, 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 no. I skok. I skok, i skok. I aha, no właśnie. Wiedziałem, że coś z tym powietrzem. Z tym... No powietrzem, tak, to jest powietrze. Okej. Skok i skok. I kolejni przeciwnicy. Giń, giń. Ciekawe, czy tu jest tak, że na przykład ten... Oj. Ten ognisty gostek, y, większe obrażenia zadawane mu są